Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie zyskała dwa motocykle. Nowo zakupione motocykle zasilą Wydział Ruchu Drogowego Chrzanowskiej Komendy. Każdy z nich ma pojemność 1250 cm3 i 136 koni mechanicznych. Jednoślady będą stanowiły duże wsparcie dla policjantów drogówki w codziennej służbie. Policjanci, którzy użytkować będą jednoślady, dyslokowani będą na główne ciągi komunikacyjne powiatu chrzanowskiego, a także w miejsca zagrożone, gdzie dochodzi do dużej ilości zdarzeń drogowych. Zakup jednośladów realizowany został w ramach projektu Bezpieczniej na drogach motocykle dla służby ruchu drogowego z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020. Koszt takiego jednego pojazdu to blisko 128 tysięcy złotych.
Czy w ostatnim czasie Komenda Policji w Chrzanowie dysponowała tego typu pojazdami?
Motorami Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie dysponowała kilkanaście lat temu. Od kilkunastu lat motory nie pojawiały się u nas na drogach powiatu chrzanowskiego, ale już od dnia dzisiejszego takie pojazdy będą zasilać nasze drogi i dbać o nasze bezpieczeństwo.
Na razie dwa. Czy uważacie Państwo, że rzeczywiście te jednoślady mogą się sprawdzić tutaj na naszym terenie?
Myślę, że jest to nowość na naszych drogach powiatu chrzanowskiego. Będą budzić zainteresowanie, ale także myślę, że respekt w tych miejscach, kiedy musimy zwolnić, na pewno będziemy zwalniać, a motocykle mają przede wszystkim jedną bardzo ważną zaletę, ponieważ w miejscach, gdzie radiowóz nie będzie mógł dotrzeć, myślę, że świetnie poradzi sobie z tym motocyklista.